Ty pokazujesz.
Chyba bajem. W bułce.
Jak wygląda w środku.
No już koniec, już, już koniec. Już.
A!
Odjeżdżają.
Odjeżdżają i nas opuszczają.
Dobra, trudno.
Dobra, idziemy w las. Nie wiem, nigdy tędy nie szłem, a ty?
No prosto, szedłem ci mówić.
Szedłem, cicho. Potrzymaj. Muszę oszystować. Dobra, on ja, jakoś sobie poradzę.
Tak, tam na parę.
Witam, witam i o zdrowie pytam. Oto nasz główny...
My idziemy dalej. Idziemy dalej.
Oto nasze gówno e, programu.
Ty!
<laughs> Co na mnie?
Co na ciebie? No daj.
Idziemy teraz do tamtego fajnego czegoś.
Nie wiem, w ogóle znaleźliśmy jakiś budynek opuszczony i tam idziemy.
Dobra, jesteśmy daleko od cywilizacji. E, zobaczyli, widzieliście chyba e, przed krótkim... Chyba widzieliście przed krótkim filmem, jak e, wyjeżdżali bez nas.
No raczej. Przecież ja tu reklamy się nie wstawiłem.
Cicho, ale będą.
Ja myślę, że gorsze przejście będzie tutaj. Tutaj spokojnie można iść. Jedna ręka, druga ręka. Że to ja.
Nie wiem, co Skyrima.
To nie wiem, Skyrim. Pewnie jakiś menel tu będzie czy coś.
Albo coś jak w tym.
Albo ćpuny.
Tak jak w Stalkerze.
Ej, wiesz co?
Hermowy.
Mamy, mam drugą lokację do Stalkera albo do czegoś innego. Tak zauważyłem teraz.
No. I was, to jest oryginalna Mołotowa.
Tak, i tutaj jest co? This is a big y, pitol, że tak powiem.
Mołotowa.
O, trochę ciężko się... Trzymaj.
Skoczysz tam?
No nagrywaj, bo nagrywa się.
Aha, dobra. Ty normalnie jaki parkurowiec.
Zobaczę, co tam jest. Tu jest wyjście. Ty, ja wiem, co to jest.
Co?
Gaśnica.
No bo.
I tam jest ta końcówka od gaśnicy.
No.
Ej, telefon dzwoni. No, halo, słucham. W Charzynie. E, nie wiem, dopiero, dopiero co przyszedłem z kuzynem do tego, do Charzyna.
No.
No przyszliśmy, wiesz, my idziemy ścieżką. Jeszcze w sumie nie jestem w Charzynie do końca.
No, jeszcze super właśnie chodzę.
W sumie chodzimy
Eee, nie wiem, zobaczymy.
Jakieś dwa kilometry, powiem, że jakieś, jakieś dwa kilometry będzie.
No, no, no. <laughs> Nie, mam tam kisik ogóra w domu. <laughs> A, urąbałem spodnie.
A my idziemy z koło brzegu.
A my idziemy z koło brzegu, właśnie. Ej, tu coś jest. Dobra, idziemy stąd.
Wywalam granata.
Idziemy stąd. Jest godzina jaka? Nie widzę, dobra.
O tu!
Jest dziewiętnasta zaraz. Dobra, idziemy stąd.
I się,
Dobra. My już jesteśmy prawie na poligonie, na którym
w którym będzie odbywał się paintball z Rojem.
paintball z Rojem, paintball z Rojem nie wiadomo, czy się będzie tu odbywał, ale myślę, że
Cicho, może będzie, może będzie w Kołobrzegu bardziej.
no, e, myślę, że będzie przy bastionie.
Tak?
Chyba tak, albo w Koszalinie. Nieważne, dobra. Zbliżamy się do miejsca, w którym zazwyczaj osoby różne grają w paintball i jeżdżą kładami.
I? Dokładnie. I są wielkie doły.
Tutaj, jak widzicie, zapierdzielają kładami zazwyczaj tu.
Zawsze ja tu byłem, zawsze ja tu na kuligu jestem.
Tutaj tak.
Wiecie, jak zarąbiście? Jeszcze tak nie, nieraz y, y, trzydzieści sanek przejechała.
Dobra. Tutaj powinny być zaraz nawet kulki paintballowe.
No.
A jak się nam poszczęści, to znajdziemy nawet yy, marker albo maskę. Nie no, żartuję.
Nie, ostatnio markera znaleźliśmy.
Tak, <laughs> na pewno. Ja za skrońca tylko znalazłem.
Tak?
<laughs> Nie. Powerade'y i inne napoje.
On ma osi przy dupie.
Tutaj. No ja... O.
Daj, nagram ci swój tyłek.
Nie! Czekaj.
On nie chce nagrywać, on nie chce nagrywać swojego tyłka.
Dobra, tam. No bo mam oshi na dupie.
Oh shit ma na dupie. Jakby ktoś nie znał, to, to oryginalna marka to Oshi.
Oh shit! Się mówi.
Ale ja mówię oryginalną teraz markę Oshi.
No to oh shit. Oh shit, bitch, motherfucker. Chicka.
Ale my mówimy na to Oshi, bo...
Dobra, tu trochę piachu dużo jest.
Cicho, ale tam będzie już y, ta.
A to my wchodzimy już powoli do lasu, ale tutaj właśnie powinny być kulki paintballowe.
A jest,
Pozbieram sobie i będę miał na paintball z Rojem.
a jestem małym...
E, mucha mnie atakuje, końska.
Jestem żołnierzykiem, który ma beret.
Tak, on jest żołnierzykiem, nie pokazuj twarzy.
Nie, zakryję to.
<laughs> On ma beret.
Cicho, Z antenką by był lepszy.
Z antenką, beret. Dobra, my coś tam poszukamy kuleczek sobie, bo chcę na paintball zdroje mieć za darmo.
Krótkie cięcie.
No to zaraz wracamy. Dobra, już stąd uciekamy. Żadnych kulek nie ma, tylko znaleźliśmy parę kulek do A S G. Ponieważ tutaj też grają w A S G.
Daj kamerę kamerzysta.
Masz kamerę, kamerzysta. Kamera, co to za kamera? To za aparat z osiem lat.
Cicho.
Ale ważne, że jest.
No, zawsze coś. Jeszcze ma taką y, czarną kulkę na ekranie.
Nie ma nic, cicho.
Pokaż się w kapturze. Ty normalnie jak prawdziwy asasyn. No, dzień dobry.
Jesteśmy już w jakimś bucku.
Mi do...
Ale pokażę wam, gdzie jesteśmy tak w ogóle.
My szliśmy. My szliśmy z...
My jesteśmy tu. A my szliśmy z Przedśmina.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
My szliśmy z tego.
A nie. Nie, tu jest Charzyno.
No właśnie.
No to my z Przedśmina mniej więcej szliśmy. Od tu, stąd. Widzicie tę ulicę?
Nie.
Tą tu.
Trochę tam.
Tak.
O, tam wyżej. Tam wyżej.
Nie, skrzyżowanie jest tu, widzisz?
No, no.
O, czekaj, ja pokażę palcem w sumie. Stąd szliśmy i jesteśmy tu, a musimy dojść tu.
A my szliśmy z koło brzegu.
Ogólnie kochany jest tam. <laughs> Idziemy tu. <laughs> Ja.
Dobre piętnaście kilometrów.
No. Chcecie, to sobie poczytajcie. No, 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 no. No to my już jesteśmy prawie na końcówce. Przeszliśmy bardzo dużo.
Dużo was przegapiło?
Ale w sumie my tylko szliśmy, szliśmy, gadaliśmy o bzdurach.
Bardzo.
<laughs> Dobra, dojdziemy gdzieś tam dalej, to do cywilizacji, to dalej będziemy coś tam pokazywać. Możemy?
Prosto.
Prosto.
Kręcić.
Nie, nie mam ochoty tam iść.
I iść naokoło.
Koniec. Nie, nie. Już dłużej nie idę, <laughs> więcej nie idę. A ty nie, nie, ty też nie idziesz. <laughs> Nie idziemy dalej. Skręcamy, skręcamy w prawo i idziemy do domu.
Nie, ja bym poszedł przecież.
Koniec łażenia na dzisiaj.
Co ty? Jeden, dwanaście kilometrów to nie jest tak dużo.
dwanaście. Po prostu mnie już...
Ja, ja przeszłem czternaście.
Dobra, mnie nogi już w dupę włażą.
<laughs>
Ja nie żartuję.
A mi nie.
Mnie nogi już w dupę włażą i...
To daj nakręcę ci nogi w dupę włażą.
<laughs> No, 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 na pewno.
Z Endermanem się nam skręciło.
Motor.
Hmm? A no to, no to.
Nie w nocy, tylko motor. A tam jest łódka.
Aha.
A tu jest sklep spożywczy.
Za dziesięć minut.
Cześć!
Cześć, cześć.
Ja fajny grat, sprzedam.
Tam jest lepszy pan.
Ale nie do sprzedania.
<laughs> Doszliśmy nareszcie do cywilizacji.
<coughs> Co, nagrywasz?
Co ty robisz? No tak, jak idziemy.
No, sklep spożywczy w końcu. Tak, szkoda, że widziałem skąd.
Sklep. Ale będzie traktor.
Ty, tak.
A to jest łańcuch.
Nagraj tablicę kobiet. Cicho!
Dziewięć, cicho, nie widać nic. <laughs> Cicho, tam nic nie było.
Cicho, tam naprawdę jest jedenaście, trzynaście. jedenaście, dwanaście tam naprawdę jest kilometrów. A nie dziewięć.
Ała.
dziewięć to do samej granicy. A my jeszcze mamy... E, <clears throat> ile mamy do przejścia?
Cicho, nie mamy przejść.
trzy, trzy kilometry. O, weźmiemy tą ulicę. Cicho.
Przechodzimy.
Normalnie do domu mamy jak z beretem.
Dobra, idziemy tędy. <laughs> To rzuć!
<laughs>
Teraz to żeś zarąbał.
Dobra. Dobra. A!
No, coś ci nie wyszło.